Koła SRAM S osiemdziesiąt karbon, łożyska, łożyska ceramiczne S osiemdziesiąt, ogromna tafla karbonu, Shelby One, yy, opony. Zakręćmy to dla wideo. Starczy, starczy, dzięki.
Powiedz mi, bo tutaj coś kurczę. Trzeba obejrzeć, zobaczyć.
Także tak to wygląda. Zobaczmy drugą przednią. Przednia jest S sześćdziesiąt. Też sramowska piasta. Zważmy to, ile to waży. Także przednie koło kilo dwieście pięćdziesiąt pięć, czyli tysiąc dwieście pięćdziesiąt pięć gram. A tylne? A tylne koło tysiąc sześćset gram. Dobra. Tak wyglądają bardzo drogie koła marki SRAM S osiemdziesiąt. Dzięki za oglądanie. Na razie.